Cześć, niedzielny poranek. Co można robić w taki dzień? Jechać tylko na starocie i szukać płyt winylowych. Nie jest jakoś bardzo wcześnie, bo jest dopiero 8 rano. Mam nadzieję, że coś uda mi się dzisiaj znaleźć. Pogoda fajna, plus 4 stopnie. Słońce świeci. Mam nadzieję, że będzie dużo sprzedających i trafię fajne płyty, które Wam pokażę później. Do zobaczenia później. Powiem Wam, że dzisiaj jest naprawdę dużo ludzi. Zaraz Wam pokażę, niech tylko samochód przejedzie. Jest bardzo dużo ludzi dzisiaj handlujących. To jest fajne. No co, wbijam i szukam. O, powiem Wam, że dzisiaj naprawdę trafiłem parę fajnych płyt sztosów. Całe szczęście, że była ze mną córka, która jeszcze tu grzebie w jakichś kartonach. Mi pożyczyła kasę, żebym nie musiał biec do bankomatu. Już nie mogę się doczekać, kiedy Wam te płyty pokażę. Wróciłem już do swojej bazy dowodzenia. Kilka fajnych płyt dzisiaj kupiłem. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że ten wyjazd będzie aż tak owocny. Jak dla mnie. Zobaczymy w komentarzach, czy zgadzacie się z moją opinią. I wyjątkowo, tak jak za bardzo nie lubię singli, tak dziś trafiłem na dwie osoby, które miały całkiem niezły wybór singli i zdecydowałem się kupić także parę singli, więc zaczynam od singli, później Wam pokazuję te białe kruki, perełki, które dziś przywiozłem z targu staroci. No to co, nie przedłużamy, zaczynamy. Pierwsza rzecz, uwaga, nie śmiejcie się, jestem fanem. Pan Tik Tak, piosenki z telewizyjnego programu dla dzieci na singlu. Nie miałem, kupiłem, jestem zadowolony, odkładam. Druga rzecz singlowa, a ty się, bracie, nie denerwuj. To jest taki singielek z piosenkami piłkarskimi, które zostały wydane chyba w 1974 roku na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Niemczech, zachodnich oczywiście.
No i słynny hicior właśnie A ty się, bracie, nie denerwuj, tak jak tytułowy singielek z muzyką Andrzeja Dąbrowskiego i tekstem Krzysztofa Logana, który jest znany m.in. z tekstów piosenek dla pani Ireny Santor. Odkładamy. Kolejny singiel to jest Klaus Mitffoch, czyli Lech Janerka, Śmielej oraz, co tutaj jest napisane, bo nie widzę, Ogniowe strzelby. 83 rok, Ton Press. Warto to mieć. Kolejny singiel to Rolling Stones, Miss You i Far Away Eyes. Ciekawostka taka tutaj jest na tej płycie, że The Rolling Stones powinno być napisane, a jak zobaczycie, jest tylko Rolling Stones. To jest bodajże chyba 70, tak, nie mylę się, 78 rok wydanie. O, to jest niespodzianka, na to się zdecydowałem. Singielek. Pan aktor znany Zbigniew Zamachowski, utwór Kołysanka. Jest tutaj zaznaczone na singlu, że muzyka oraz tekst, autor tekstu pan Zamachowski. Zaskoczony jestem. Nie znałem z tej strony tego wybitnego polskiego aktora. Kolejna rzecz, klasyk nad klasyki, Andrzej Korzyński. Pewnie się domyślacie, co to za singielek. Tak, Franek Kimono, dysk Jockey, zapisane fonetycznie po polsku. No i najsłynniejszy numer Bruce Lee, Karate Mistrz. Oczywiście wykonanie pana Piotra Fronczewskiego. To był chyba 83 rok, jak się nie mylę. No i to jest niespodzianka, też fajna rzecz. Kupiłem singielek. Proszę, zobaczcie. Papa Dance. Kamikadze wróć. I co? Czy ty lubisz to, co ja? 85 rok. Płytka do umycia. Dlatego biorę jeszcze w palce. A, zapomniałem oczywiście podać Wam ceny. To tak, za te dwa single zapłaciłem po 5 zł za sztukę, czyli dycha. Odkładam. Ciach. A te 5 kupiłem po 3 zł za sztukę, czyli 15 zł. Czyli z tych 200 zł, z tego naszego challenge'u, 25 zł wydałem na single. No i teraz przechodzimy do płyt winylowych long play, które kupiłem na tym wyjeździe. Uff, zaczynamy.
Coś takiego mam. The Wooden Tops. 89 rok, wydawnictwo Wifon, czerwony label. To podobno jakiś brytyjski zespół, jak się doczytałem. Ale płyta, tak jak widzicie, z oryginalną wkładką jeszcze zachowana. Stan całkiem niezły też. I za to zapłaciłem 5 zł. Odkładam. Kolejną rzecz, jaką kupiłem, to jest fajna rzecz. Ścieżka dźwiękowa, soundtrack z filmu The Big Country. Autor to jest bodajże tutaj napisany Jeremy Morose. Ten kompozytor był nominowany do Oscara za ten film. To jest chyba z 58 roku film, jak się nie mylę. Płyta jest z 62, bo jest to wydanie, jak widzicie, brytyjskie. Okładka trochę zniszczona, poklejona. A w roli głównej Gregory Peck. Cena tej płyty 7 zł. Kupiłem też z serii Polish Jazz Old Timers. W całkiem niezłym stanie, 79 roku, polskie nagranie miała Muza. Kremowy label. Zapłaciłem za to 10 zł. I u tego samego sprzedawcy kupiłem taką fajną rzecz z 86 roku. Wydawnictwo Pronit. Zaraz Wam pokażę. Labelek też widzicie kremowy. Płyty, tak jak wspominałem wcześniej, będą do umycia, dlatego pozwalam sobie palcami dotykać. A to jest taka składanka punkowa, między innymi UK Subs czy słynne The Exploited. Na tym składaku się znajduje. Lubię posłuchać czasami punk rocka. Punk rockowe płyty też są mocno teraz w cenie. Ja za to dałem 10 zł, więc naprawdę za ten stan, za tą płytę uważam, że to jest dobry strzał. I trafiłem także za, tutaj droższa kwota była, ale płyta, tak jak widzicie, też w całkiem niezłym stanie. Polton, 80 chyba czwarty rok. Urszula, Malinowy Król, ciekawostka. Cała płyta nagrana z zespołem Budki Suflera. Koszt tej płyty 25 zł. Ale to nie była jeszcze najdroższa płyta, jaką kupiłem na tym wyjeździe. I uwaga, okładka zniszczona, płyta w całkiem niezłym stanie. Myślę, że po umyciu będzie jeszcze lepszym. Czerwony label. A, coś tu mi się zaplątało.
Skaldowie. Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Płyta bardzo poszukiwana przez kolekcjonerów. 68 rok. Wydanie mono. Pronitowe. Szkoda tej okładki, ale teraz będę starał się po prostu kupić w dobrym stanie okładkę, bo płyta to naprawdę, jak się czyta na forach internetowych czy na grupach dotyczących płyt winylowych, płyta bardzo, bardzo poszukiwana i już też osiągająca około ceny od ponad 100 zł w sklepach z płytami winylowymi. Ale to nie jest koniec niespodzianek. Tego się nie spodziewałem, że kupię Polanie, 68 rok, pierwsze wydanie mono, niebieski label. Aha, i Skaldów kupiłem za piątkę, to też kupiłem tych Polan za piątkę u tej samej osoby. Tak jak mówiłem, 68 rok, tak jak Skaldowie. Na potwierdzenie z tyłu płyty jest miłej dedykacja miłej Anecie od Olgierta, data 3 maja 68 rok. Pozdrawiam panią Anetę. No i teraz zobaczcie, 25 zł. Judas Priest. Pierwszy ich koncert na winylu. Koncert z Tokio w Japonii. Wydanie pierwsze 79 rok, tłoczenie holenderskie. W bardzo dobrym stanie, za 25 zł. No, nie zastanawiałem się, kupiłem. Poza tym no, ten zespół jest zawsze w cenie, ma wielu fanów, te płyty rozchodzą się jak ciepłe bułeczki. Zresztą coraz trudniej jakieś rockowe granie jazzowe, szczególnie z zachodu, trafić na takich targach staroci, które ja odwiedzam, czy pchlie targi. No i teraz za 20 zł pozdrawiam mojego kolegę Kubę, wokalistę tego zespołu. Kupiłem The Bartenders Poles Are Moving. Płyta w świetnym stanie, oryginalną wkładką, tak jak widzicie, w kopercie oryginalnej. I ciekawostka, to jest taki reggae ska pomieszany, ale fajne granie. Edycja tej płyty była limitowana, tylko nakład był 300 sztuk. Ja kupiłem numer 65 za 20 zł. Płyta w stanie po prostu idealnym.
I teraz wisienka na torcie. Uwaga. Za 40 zł kupiłem podwójny album Leszka Możdżera z festiwalu Enter Enea Festival. To jest zapis koncertu Leszka Możdżera na tym festiwalu. Płyta ukazała się w nakładzie 800 sztuk i nie trafiła nigdy do sprzedaży. To chyba było jakieś promocyjne wydanie, tak sądzę, skoro nie trafiała do regularnej sprzedaży. Stan idealny, kolekcjonerski na gatefoldzie. Pokażę Wam chociaż jedną z tych płytek w środku, jak pięknie wydana. Zobaczcie, prawdziwe cudo. I to był najdroższy zakup, czyli 40 zł, które wydałem na płytę podczas tego wyjazdu. Taką pakę, zobaczcie, płytek mam, które kupiłem na tym wyjeździe. Dziękuję za suby, za komentarze. Nie obawiajcie się też podpowiadać mi co do tematów na kolejne filmy. Dzięki, że jesteście i widzimy się w kolejnym nagraniu. Albo może na jakimś wspólnym wyjeździe. I przypominam, że jest też grupa na Facebooku, żebyśmy mogli się szybciej i fajniej kontaktować. Oczywiście link do tej grupy zamieszczę w opisie tego filmu. To miłego tygodnia i do zobaczenia, myślę, że za tydzień, a może i szybciej. Cześć!